Mniej więcej dziewiętnaście do dwudziestu procent, czyli co piąta para, która jest w okresie takiej, tak, takiej potencjalnej rozrodczości, e, będzie miała potencjalnie problem z płodnością. Mniej więcej w połowie tych przypadków jest obecny czynnik męski. Za jedną trzecią odpowiada tylko i wyłącznie męski czynnik. Więc uważa się, że statystycznie szacując, w Polsce jest około pół miliona mężczyzn z niepłodnością.
Gdyby tak mógł pan wymienić trzy nietypowe przyczyny męskiej niepłodności.
<laughs> E, chyba takich bardzo nietypowych nie ma. Oczywiście to, co najbardziej potrafi zaskoczyć, to oczywiście podłoże genetyczne. E, ale tak naprawdę tych przypadków w sumie jest niewiele. E, większej rzeczy wystarczy dość łatwo naświetlić czy wypunktować, żeby ten mężczyzna absolutnie zdał sobie sprawę, że pewne rzeczy, które na tej liście się pojawią, wcale nie są zaskoczeniem dla niego. No bo styl życia wiadomo, co nam szkodzi. Tak samo szkodzi naszej płodności. E, wiadomo, że pewne błędy popełniane gdzieś tam na co dzień też mają szansę na to wpływać. E, z takich rzeczy, które warto gdzieś tam wypunktować, e, to przede wszystkim e, słynne i głośno opowiadane wszędzie i omawiane wszędzie żylaki powrózka nasiennego, które są chorobą zaskakującą. O niej się dużo słyszy, ale zaskakują mężczyzny, bo często oni po prostu sobie nie zdają sprawy, że taka choroba może w nich występować, a jest to najczęstsza modyfikowalna przyczyna męskiej niepłodności, e, czyli taka, na którą mamy wpływ. Bo jeżeli powiemy naszemu pacjentowi, że e, jeżeli on nam opowie na wizycie, że stracił jedno jądro w dzieciństwie ze względu na uraz czy chorobę nowotworową gdzieś tam w przeszłości, to on będzie w sposób oczywisty potrafił powiązać to wydarzenie z jakąś słabszą płodnością. To, co jest warte wypunktowania, to to, co jakby może być właśnie zaskoczeniem przede wszystkim dla mężczyzny, tak? E, no, czyli to, czego nie, nie, nie będzie, to, o czym nie będzie wiedział, tak? I tutaj te żylaki przychodzą naj, najszybciej do głowy.
A na przykład laptop na kolanach.
No to znowu styl życia, tak? Czy, no, ja sobie, ja zawsze tym pacjentom staram się powiedzieć, czy, żeby oni sami spojrzeli na swoje funkcjonowanie i zastanowili się, co w ich codziennym funkcjonowaniu w ogóle źle robi im e, ich zdrowiu. No w ogóle używanie jakiejś tam elektroniki, oczywiście tam b, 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 wszystkie naukowe gdzieś tam doniesienia są mniej lub bardziej spójne, ale z grubsza ten kierunek jest znany. Tak, to nie tylko jest e, używanie elektroniki na czele oczywiście z, z laptopami trzymanymi na kolanach, e, to tak samo działają negatywnie powiedzmy, e, czy gorące prysznice, czy saunowanie, które w takim okresie oczywiście nie wszystkim przeszkodzi, ale warto sprawdzić, czy nie ma tego e, w naszym codziennym funkcjonowaniu, bo może wpływać negatywnie. E, I tak dalej, i tak dalej. Także ten mężczyzna, jak mu się tylko nieco dystansu narzuci, to generalnie większość z, nim bez, z nich bez problemu sobie zda sprawę, co w ich codziennym funkcjonowaniu nie do końca jest mm, zdrowe, nie do końca wpisuje się gdzieś tam w taki zdrowy styl życia.
Przełożenie tego na niższą płodność już nie stanowi żadnego jakby zaskoczenia i problemu.
A wiek? U ko-, u kobiet to jest oczywiste, a u mężczyzn?
U mężczyzn też jest oczywiste, może nieco mniej, ale generalnie zależnie od źródła mówi się, że w okolicach czterdziestego piątego, pięćdziesiątego roku życia zaczyna ta męska płodność spadać. Oczywiście też nie u wszystkich, bo na co dzień słyszymy doniesienie, jak wielu mężczyzn, no siedemdziesiąt plus, zostaje.
No, siedemdziesiąt, dziewięćdziesiąt plus, nawet takie przypadki są znane.
No i doczekują się zdrowego potomstwa oczywiście, e, aczkolwiek statystycznie, no bo musimy się czymś posłużyć, e, zaczyna ta płodność e, spadać mniej więcej w okolicach czterdzieści pięć pięćdziesiąt plus i to nie tylko spada liczba czy jakość plemników, ale również widzimy, jak to się przekłada na jakość ciąż, może ujmijmy to w, trochę kolokwialnie, ale, ale tak chyba będzie najlepiej.
Medycyna może wiele, ale no, zdarzają się sytuacje, kiedy no, mimo pomocy lekarza, e, tej ciąży nie ma. Mm, jak duży procent, e, kończy się niepowodzeniem?
To jest <laughs> pytanie, na które trudno odpowiedzieć tak naprawdę, bo każda para może sobie zaplanować, czy, czy będzie planowała poziom, do którego chce dobrnąć w wsparciu tej płodności. Są pary, które, mam tu na myśli chociażby in vitro, z którego, czy, czy inne procedury tego typu, które dla części par po prostu nie są ścieżką, którą chcą podążać i trzeba to uszanować. I takie pary jakby mimo tego, że pewne propozycje można by im było jeszcze złożyć, bo tak czuje medycyna dzisiejsza, czy ten poziom, na którym ona jest rozwinięta, to pary tutaj jakby wycofają się, odstąpią. Znowu statystycznie kilka procent par nie doczeka się swojego biologicznego potomstwa. Z tych, które potencjał taki w sobie powiedzmy, że powinny posiadać. Pytanie oczywiście, jak te statystyki zawsze są robione, ile procent z tych par gdzieś tam wcześniej zrezygnowało, bo no nie chciało iść dalej z sobie znanych tylko jakby tutaj przyczyn czy pobudek. Nie?
E, mówi się, że taki, taką najskuteczniejszą metodą na powiększenie rodziny to jest, e, seks. E, ale czy można współżyć źle?
<laughs> Jest najskuteczniejszą, najbardziej przebadaną i najtańszą i generalnie ma sporo plusów, <laughs> jak patrzymy oczywiście sobie z perspektywy, trochę przy, z przymrużeniem oka, ale taka jest prawda i można, faktycznie można, e, mm, można to robić źle. E, musimy sobie zdawać sprawę, że oczywiście jakieś tam reguły warto znać, powiedzmy, ale w dużym, takim naprawdę telegraficznym skrócie ten seks po prostu ma być. Dlaczego? Dlatego, że żyjemy w społeczeństwie, w którym również współżycie stało się nie tylko e, dążeniem do prokreacji, ale również taką okazją do bycia ze sobą blisko w parze. E, I to absolutnie ja widzę już po, po, po mężczyznach, którzy przychodzą do mnie, ale i po parach, że jeżeli e, Para dociera do takiej sytuacji, kiedy no, staramy się o potomstwo, to to, co do tej pory było między nimi w takiej zakresie, w, tak, w takiej fazie fizycznej, seksualnej, zupełnie zmienia w wielu wypadkach swój kształt mm, i przestaje być źródłem jakiejkolwiek przyjemności, zaczyna być takim zadaniowym podejściem do, do tematu, a to chociażby u mężczyzn powoduje przynajmniej u dwudziestu do trzydziestu procent problemy, szeroko pojęte problemy ze sferą seksualną. To jest spadek libido, zaburzenia erekcji i tak dalej, i tak dalej. Także widać, że ta sfera seksualna również może na, z takich technicznych pobudek ucierpieć, a to wcale nie wzmaga jakby skuteczności uzyskiwania potomstwa, technicznie ujmując.